Witajcie w kolejnym barokowym kościele w Lecce. To jest kościół Świętej Klary. Ołtarz główny i sześć ołtarzy bocznych. Budowany w siedemnastym wieku, a dokładniej przebudowywany. Natomiast u góry znajduje się bardzo interesujący sufit na jednej z tych belek podtrzymujących. Odnaleziono ostatnio przy konserwatorskich pracach datę tysiąc siedemset trzydzieści osiem, a cały sufit jest wykonany z papier-maché, czyli to jest taki rozdrobniony papier, z którego robi się taką masę, nakłada się i następnie ta masa twardnieje. No takie ciekawe rozwiązania. Pierwszy raz z takim rozwiązaniem się spotkałem. Kościół Świętej Klary inny od pozostałych, które dzisiaj oglądałem, ale jak widzicie, ten barok z Lecce prezentuje się doskonale w każdej kaplicy bocznej. Ciekawe rozwiązania architektoniczne. Pozdrawiam Was z Kościoła Świętej Klary w Lecce.